Trwa spór pomiędzy częścią mieszkańców wsi położonych u stóp Ostrzycy a Polskimi Sieciami Energetycznymi. Kością niezgody jest posadowienie 60-metrowych słupów energetycznych w bliskiej odległości dolnośląskiej Fudżijamy, co może wpłynąć negatywnie na krajobraz otoczenia.
Z wszystkich informacji, które udało mi się zebrać, wynika, że pierwsze planowane posadowienie tej inwestycji przebiegało po starej linii, która jest po drugiej stronie zielonego szlaku, który biegnie na Ostrzycę. I taka była decyzja wojewody w 2021 roku. Konsultacje z mieszkańcami odbywały się w 2019. Taka była opinia z 2021 roku Regionalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska we Wrocławiu dotycząca właśnie posadowienia tej linii energetycznej. Natomiast nagle w 2023 roku zmieniła się lokalizacja na posadowienie słupów tuż pod Ostrzycą.
Na te zarzuty odpowiada rzecznik PSE.
To tutaj muszę sprostować. I trasa z lutego 2021 roku, będąca załącznikiem do decyzji środowiskowej wydanej przez Regionalną Dyrekcję Ochrony Środowiska, i decyzje lokalizacyjne, które były wydawane w oparciu o decyzję środowiskową, a także pozwolenia na budowę, które były wydawane w oparciu o decyzje lokalizacyjne, przewidywały ten sam przebieg linii 400 kV, która jest akurat w okolicy Ostrzycy Proboszczowickiej skorygowana. Ona rzeczywiście funkcjonuje w korytarzu linii 220 kV, ale ze względu na konieczność odsunięcia się od zabudowy i nie przecinania wsi Radomiłowice istniejącą linią na pół niejako, a także odsunięcia się od zabudowań mieszkalnych w samej Bełczynie. Ten przebieg jest skorygowany i w tej formule funkcjonuje i funkcjonował i w trakcie konsultacji w 2019 roku, i na etapie inwentaryzacji środowiskowej w 2020, decyzji środowiskowej w 2021, a także wydawania decyzji lokalizacyjnej w 2022 i 2023, jeśli chodzi o pozwolenie na budowę.
Mieszkańcy zauważają wiele problematycznych kwestii.
Kwestionujemy przede wszystkim to, że jest niezgodność dat decyzji. Decyzja RDOŚ-u z 2021, natomiast zmiana lokalizacji słupa rok 2023. Mówi się o zakończonych konsultacjach społecznych w 2020 roku, po czym mówi się, że zmiana lokalizacji słupów i prowadzenia linii wynikała z zażalenia mieszkańców wsi Radomiłowice.
Mają takie prawo. My zastanawiamy się, czy po tych zażaleniach również do nas wpłynęła kolejna propozycja linii i ją konsultowano, bo śmiemy przypuszczać, że PSE znudzone i zniecierpliwione licznymi kwestionowaniami przebiegu linii po prostu już nie chciało dalszych konsultacji społecznych, uznając, że te z 2020 załatwiają wszelkie sprawy. Próbuje nam się również zarzucić, że jesteśmy nieświadomymi mieszkańcami, że obudziliśmy się za późno, że na to był czas. Tak, przy takim założeniu, że zostalibyśmy o tym poinformowani w odpowiedni sposób i że mówimy po prostu o zgodności dat i tego, co jest w dokumentach, a co jest stanem faktycznym, czyli tym wykopem pod Ostrzycy. Poza tym mamy również zastrzeżenia do decyzji RDOŚ-u, która nawet jeśli mówimy o starym śladzie, to jest w tej decyzji RDOŚ-u zapis, że słupy nie będą obcym elementem w tym krajobrazie. Mówimy, ponieważ argumentacja RDOŚ-u, ponieważ tutaj takie słupy już stoją. Słupy stoją, tylko słupy są 20-metrowe, te, które będą w tej chwili, są 60-metrowe.
Polskie Sieci Energetyczne przekonują, że dopełniły wszelkich formalności, tłumacząc również, dlaczego linia przebiega przez sporny teren.
Pamiętajmy, że kwestia przebiegu, znaczy alternatywą w tym miejscu było znaczne zbliżenie się do zabudowań mieszkalnych. Naszym priorytetem jest oddalenie się od zabudowań. I gdybyśmy wtedy zaproponowali, zresztą nie otrzymaliśmy też takich informacji od mieszkańców, ale gdybyśmy wtedy zaproponowali takie rozwiązania, to zapewne te słupy, które, czy te podpory, które obecnie są przygotowywane, musiałyby się znaleźć naprawdę w bezpośredniej odległości od zabudowań mieszkalnych. Także byłyby jednym z dominantów przestrzennych, bądź też wpływałyby, albo mieszkańcy by je widzieli. Natomiast wpływałoby to także na pewien komfort funkcjonowania ludzi w pobliżu tej infrastruktury.
Ostrzyca jest tu wyjątkowym miejscem krajobrazowo, jest rezerwatem przyrody, leży na terenie Natury 2000, ma być za chwilę wpisana jako ekopark Krainy Wygasłych Wulkanów na listę UNESCO. No jest naprawdę wyjątkowym miejscem, jeżeli chodzi o walory krajobrazowe i te walory zostaną w ten sposób kompletnie zniszczone.
Mieszkańcy zapowiadają, że do końca będą walczyć o zachowanie czystości krajobrazu rezerwatu przyrody Ostrzyca Proboszczowicka.